Haribol, zaczekamy jednak na następny autobus. Okazuje się, że tym jednak dalej nie pojedziemy. No wiecie, no po prostu jeżdżą ja po prostu jak wariaci. Ja widzę, następny autobus ciągnął. Rozwalony. Popatrzcie się. Chyba nam nie przyciągnęli tego, żebyśmy tym jechali, mam nadzieję. Prędzej ten z przodu by się nadawał, żeby gdzieś, żebyśmy gdzieś nim jechali. Ale ten z tyłu jest, widzę, zupełnie skasowany. Wyjebany konkretnie, całej prawej strony nie ma. Kierowca jakoś cudem chyba przetrwał. Wyjebany masakrycznie. Jakiś dzisiaj jest pechowy dzień. Cała prawa strona wyjebana, widzę. Nic. Co tu... Co tu się dziwić, po prostu jeżdżą jak wariaci. Ja to jestem w szoku, że to do tej pory żadnego wypadku nie widziałem. No bo po prostu to jest to, to totalne wariactwo. No ale jak im to wychodzi, no to niech wychodzi, no ale tym razem kierowcy po prostu to nie wyszło. No nic, no to Haribol na razie.